Cześć, witajcie na kanale Nowa Mowa.
Cześć, jestem Daniel.
A ja jestem Dawid. Czy nazwanie problemu, nazwanie jakichś różnych akcji, które się z nami dzieją, różnych rzeczy, które doświadczamy, pomaga obniżyć napięcie?
Mhm.
O tym dzisiaj porozmawiamy.
O tym dzisiaj, tak? I dowiemy się, czy to prawda, czy nie. Może pierwsze wrócimy tak trochę do przodków, bo jednak no tutaj myślę, że można to fajnie porównać do takiej sytuacji, kiedy jakiś tam nasz przodek, który nie wiem, tam dwa tysiące lat temu na przykład, czy więcej nawet, widzi coś nowego, jakąś sytuację, jakiś, jakiś przedmiot, obiekt, którego nie zna, jakieś, nie wiem, dziwne drzewo albo jakiś wielki kamień i teraz nie wie, jak to w ogóle nazwać i co to jest, jak to się zachowie, co zrobi, czy to się rusza, czy to żyje, czy go zaraz za, zaatakuje, czy nie wiem, czy ucieknie, czy wybuchnie, nie wiadomo, co się stanie.
Mhm. Mhm. Tak. Patrzy na to dziwnie. Mhm. Mhm.
I budzi się w nim taki lęk właśnie, prawda? Przez to, że on nie, nie wie, nie ma punktu odniesienia, nie wie, jak to nazwać.
Tak. Mhm.
I teraz co się stanie, jak my to wszystko nazwiemy?
Tak, i właśnie o tym badacz, znowu Bessel van der Kolk, ten, który badał te traumy, również o tym pisze i posłuchajcie.
Te rzeczy, których nie znamy. Mhm.
Gdy funkcjonowanie pamięci zostaje zahamowane, ważne emocjonalnie informacje omijają płat czołowy, przez co nie mogą zostać nazwane ani uporządkowane przez słowa i język.
Mhm.
Czyli my czegoś doświadczamy, jakiegoś, jakiejś emocji, jakiejś traumy i to omija nasz płat czołowy, ten, który właśnie logicznie nazywa i wyjaśnia, świadomy.
Tak. Jest taki świadomy. Mhm. Tak.
I co się później dzieje? Pisze Bessel van der Kolk, że bez języka, bez nazwania doświadczenie zostaje niewypowiedziane, bo tego nie skomentujemy.
Mhm.
Co ci się stało? Nie wiem, nie wiem, nie wiem, nie wiem.
Nie wiem, nie wiem, nie wiem. Mhm.
Zapisuje się jako fragment pamięci, doznanie w ciele, obraz lub emocja.
Tak. Tak, jak to genialnie właśnie obrazuje sytuację osób z blokami właśnie, bo bardzo często tak jest, że pytamy osoby, które tu przychodzą z blokami, z jąkaniem i często każemy im, czy właśnie sugerujemy, jak byś nazwał ten stan, w którym teraz byłeś, na przykład w trakcie bloku, co my już wiemy, że to jest blok.
No właśnie. Nazwał to. Mhm. Tak.
I bardzo często ciężko tym osobom nazwać, co działo się z jego ciałem w tym momencie.
On nie wie jeszcze. Mhm. Tak.
Ciężko mu, mu powiedzieć blok, blokada, bo jeszcze na przykład nigdy o tym nie słyszał, że tak to można nazwać.
Mhm. Tak.
No jąkanie, czasem ciężko to nazwać jąkaniem, bo nie jąknąłem się, tylko jakieś wstrzymanie, jakaś przerwa w mówieniu, tak to też jest często w definicjach logopedycznych, jakaś przerwa w mówieniu chwilowa.
Tak. Też nie zająknąłem się. Mhm. Tak. Mhm.
No i teraz właśnie, nie umie tego nazwać.
I zwróć uwagę, że no tak było przez wiele lat, jak wszystko się nazywało jąkaniem, wiesz, pod jednym szyldem, a ktoś miał blok, ktoś robił, wiesz, jakiś kamuflaż slalom, to wszystko nazywał jąkaniem, co nie do końca się mu zgadzało w jego słownictwie i pisze, wiesz, Bessel van der Kolk, że zostaje to jako doznanie w ciele, czyli ciało pamięta wszystkie emocje, napięcia, no i oczywiście odtwarza.
Tak. Mhm. Mhm. Właśnie. Mhm. Ciało pamiętam. Mhm.
I ja komentuję, zobacz, całość, to mi się podoba,
Mhm.
że język pozwala zamienić doświadczenie w opowieść.
Mhm. Świetnie. Czyli te sło-, czy to słownictwo, tak, ten język, czyli te słowa, to słownictwo, te, o, te, to określenie w ogóle tego problemu pozwala to zamienić.
Patrz, doświadczenie, tak, język. Określenia. Mm. W opowieść, czyli w coś, co już nie tak nas emocjonuje i nie tak przeżywamy.
Opowieść, tak. Mhm.
No i właśnie, jeśli
Bo, bo już wiemy, co to jest po prostu.
wiemy, co to jest, jeśli zaczniemy nazywać, opowiadać o tym, co my czujemy w czasie mowy, że jak nam jest źle, kiedy mamy blok, zaczynamy to wszystko nazywać, a jeszcze jak znamy nazwę, na przykład, że jest to zespół emocjonalnych bloków mowy E S B S, który ma takie rzeczy jak statki Moro, ważność komunikatów, zamknięcie zapory i wiemy, jak to wszystko działa, wtedy opowiadamy historię, a nie przeżywamy tego doświadczenia i nie zapamiętujemy tych traum.
Mhm. Tak. Mhm. Wycofanie się. Mhm. Tak. I lęk jest mniejszy wtedy, prawda, bo wiemy, co się dzieje.
Mhm.
No i myślę, że w ogóle tutaj nasz cały kanał też wpływa bardzo na taką wiedzę i taki w ogóle stan emocjonalny osób, które mają ten problem jednak i czasem gdzieś tam nas oglądają i przynajmniej gdzieś tam się może włącza jakieś takie, taki, taki spokój wewnętrzny, że ktoś mnie może zrozumieć, że ktoś jakby wie, jaki mam problem i pomaga mi go właśnie nazwać jako blokada po prostu przez silną emocję.
Tak. Mhm. Tak. Oczywiście.
No i to jest, myślę, właśnie w tym kierunku to powinno iść.
No i na szczęście, i na szczęście idzie, zobacz, że kursanci, czy nawet osoby, które oglądają nasz kanał już od roku, bezproblemowo rozróżniają zająknięcie, zacięcie od bloku, od wycofania, od kamuflażu, wiesz.
Ta edukacja. Tak. Dokładnie. Mhm.
Umieją to nazwać, a co za tym idzie, mają do niego inny stosunek.
Mhm.
Taki, że po prostu wiem, że tak to działa.
Tak, wiem dokładnie, że mam ten problem, a nie, że ja niby się jąkam, ale się nie jąkam, bo nie ma tych za, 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 zająknięć, tylko często są blokady silne.
Mm. Tak. Mhm. Nie jąkam. Mm.
No i właśnie też widzimy często, że już kursanci nawet tutaj przychodzą z tą wiedzą i świadomością, że właśnie to jest ten problem.
Tak.
I już nam w ogóle sami mówią, że słuchajcie, mam bloki, w ogóle znam was, widziałem gdzieś tam na kanale, czytałem i tak dalej.
Mhm. Oczywiście.
I już łatwiej im jest nawet podjąć tą decyzję. Zaczynam trenować, chcę się tego pozbyć, chcę mówić spokojną, nową mową, płynnie.
Mhm. Ale pomyślałem sobie, że również to jest dobre, wiesz, dla rodziców jeszcze młodszych dzieci, którzy też nie wiedzą, o co chodzi. Patrzą na cierpienie dziecka, te blokady.
Mhm. Tak.
Chce mówić, no nie umie mówić.
Mhm.
Każą mu mówić, a on nie umie.
Tak.
Tłumaczy się, mamo, ale ja nie umiem. I rodzic tego nie potrafi nazwać, no i sam się spina i sam zaczyna przeżywać cierpienie dziecka, bo nie wie, co to w ogóle jest, wiesz.
Mhm. Tak. A wiemy, że to jeszcze bardziej wzmacnia wtedy to, to napięcie i ten problem w dziecku, jak jeszcze właśnie rodzic nie wie, jak pomóc, jak się w ogóle zachować w trakcie bloku, w trakcie jąkania.
Mm. Tak. Mm. Tak. Mm. No i na szczęście no, szuka się właśnie osób, specjalistów, którzy znają się na temacie i mogą zdiagnozować, co to jest. Czyli właściwie co robią? Nazywają to.
Nazywają.
Szukają mistrza, który umie to nazwać.
Mm. Tak.
Tak, ktoś by nie wiedział, że roślina nazywa się na przykład drzewem.
Mhm.
Patrz, co to jest za roślina? Co to jest? Pytasz mistrza? Drzewo, mówi Arystoteles w swoich księgach.
Mhm. Tak.
I oni, aha, okej, będziemy nazywać to drzewem w takim razie.
Mhm.
Skoro ty nazwałeś mistrzu drzewo, to to jest drzewo.
<laughs> To, to będzie drzewo. Myślę, że to też działa na przykład w różnych chorobach. Jak już ktoś się dowie, na co jest chory, jaka jest przyczyna choroby jakiejś tam dowolnej, to już jest spokojniejszy, że przynajmniej się dowiedział i wie, co robić, wie, czego szukać, wie, o czym, wie, o czym czytać, wie, do jakiego specjalisty się udać, a zawsze się mówi, że gorzej jak się nie wie, co mi dolega, prawda?
Mhm. Mhm. Tak. Mhm. Nie wie. Mhm. Mhm.
Nie wie się, nie ma tej diagnozy. Więc to jest wszystko nazywanie właśnie swojego problemu, jakiego się ma.
Tak, szukajcie w takim razie nazw tego, czego jeszcze nie wiecie, albo szukajcie osób, które być może wiedzą na ten temat więcej i powiedzą wam, jak coś nazwać. W przypadku bloków mowy i jąkania to oczywiście słuchajcie naszego kanału, bo tu się dowiecie, jak dokładnie co nazywać, co to znaczy mieć obawy przed mową, lęki, wstyd, kamuflaż, jak działa ta cała blokada właśnie mowy, dlaczego się zachowujemy tak, a nie inaczej. Tego wszystkiego się dowiecie na naszym kanale Nowa Mowa.
I też na pewno dużo o treningu nowej mowy, na czym polega, jak wygląda i jak trenować tą mowę, żeby w końcu działać skutecznie na swoje ciało, aby nie powodowało tych przykrych blokad. Dziękujemy bardzo. Do zobaczenia w kolejnym odcinku.
Do zobaczenia, cześć!
Cześć.